Przez trzy dni brytyjska stolica była miejscem największego w ostatnich latach spotkania polskiego i polonijnego biznesu. Kongres sześćdziesięciu milionów, którego pierwsza edycja odbyła się w Miami w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące osiemnastym roku, przyciągnął kilkuset uczestników środowisk polonijnych, promując tym samym ideę współpracy i integracji polskiej społeczności na całym świecie.
Zdecydowanie mamy już przykłady, gdzie faktycznie w wyniku kongresu przedsiębiorcy zaczęli ze sobą współpracować, efektem czego na przykład jedna firma, która była partnerem wydarzenia, już dzisiaj ma w Miami swój oddział.
Inauguracja kongresu miała miejsce w ambasadzie R P w Londynie w piątek trzydziestego maja, a jego uroczyste otwarcie nastąpiło dzień później w brytyjskiej Izbie Gmin.
I very much hope that uh, I will not be the last Pole to enter the House of Commons, and for us it's very, very important to encourage the one million strong diaspora here in the United Kingdom to become more involved with politics.
Trzeba e, zachęcać e, Polonię tutaj, w ogóle do świata, żeby się angażowała bardziej w polityce tak samo, bo to jest też ważne.
W wydarzeniu wzięli udział polscy i brytyjscy parlamentarzyści oraz przedstawiciele polonijnego biznesu.
The thing about Poland is you never ever lose those essential Polish qualities of faith, of family and of hard work. If all the world was Polish, we'd get a lot more work done.
Uczestnicy dyskutowali, jak zjednoczyć sześćdziesiąt milionów Polaków z całego świata, a także jakie pojawiają się wyzwania i szanse w dobie Brexitu.
Większość osób znamy i zawsze miło odświeżyć, porozmawiać nad zmianami, jakie zachodzą.
Polacy są dosyć przedsiębiorczy, potrafią zarabiać pieniądze, potrafią sobie radzić. W związku z tym są na pewno cenionymi klientami.
Poruszano tematy dotyczące rynku technologicznego, turystycznego, inwestowania w nieruchomości, usług prawniczych, a także roli kultury i mediów polonijnych w promocji Polski.
Pojawiliśmy się tutaj z premedytacją, ponieważ jest to globalny szczyt Polonii i chcieliśmy przedstawić, jak wygląda sytuacja na polskim rynku mieszkaniowym i zachęcić Polonię do zainwestowania w kraju.
Nie jesteśmy narodem niespełna czterdziestomilionowym, ale jest nas o wiele, wiele więcej. Prawdopodobnie nawet ta liczba sześćdziesiąt milionów nie wyczerpuje tego potencjału. I my jako polski przewoźnik, który siłą rzeczy łączy i chciałby łączyć Polaków mieszkających na całym świecie ze swoją macierzą, czyli z krajem, chcielibyśmy o tym przypomnieć.
Uczestnicy kongresu mieli także okazję do luźniejszych rozmów podczas wspólnego rejsu po Tamizie. Londyńskie wydarzenie, które było pierwszą edycją w Wielkiej Brytanii, spotkało się z bardzo dużym zainteresowaniem. Kolejne edycje odbędą się wkrótce w Berlinie, Rzeszowie oraz w Stanach Zjednoczonych.